Za oknami kalendarzowa zima, ale w ośrodku hodowlano-zarybieniowym Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Szczecinie już właściwie pierwiośnie. O pracy przy dojrzewającej ikrze opowiadają mi pani Krystyna Prych i kierownik ośrodka Marcin Klupś. Coś się już dzieje, panie Marcinie.
Tak, tak, jak widać mamy w tej chwili, inkubujemy troć wędrowną, pstrąga potokowego, miętusa, sieję wędrowną, sieję jeziorową oraz sielawę.
Z tego, co zdołałem zaobserwować, to już część ikry oczkuje.
Do wylęgu jeszcze brakuje tam około miesiąca, ale, ale to już jest ikra taka w pełni zaoczkowana, już widać, że larwa w środku jest.
Pani Krystyno, co pani zbiera?
Ikrę popsutą, ta biała to jest popsuta. I wybieram ją, żeby się koty nie robiły, żeby jedna do drugiej się nie przyklejała i żeby się dobre ryby nie psuły i tu dobra ikra się nie psuła od niej. Bo tak to napleśnieje się, przyklejają dobre ikry i po prostu niszczą się następne, nie? I trzeba ją powybierać.
No to taka dosyć precyzyjna praca. Sortowanie też musi być bardzo delikatne. Widzę pióre.
Tak, tak, jest przed oczkowaniem, jeszcze nie jest dobrze zaoczkowana, jest bardzo delikatna teraz. Jak już jest zaoczkowana, to już jest taka bardziej odporna na te mieszanie.
To pióro gęsie.
To jest łabędzia akurat.
O.
No ale to tam z gęsi może być też, nawet lepsze jak z łabędzia.
No ale musi być delikatnie, żeby nie uszkodzić ikry.
Musi być mięciutkie, nie sztywne, nie jakieś tam wystrzebione, żeby było nieostre.
Mamy milion siedemset troci wędrownej, sto pięćdziesiąt tysięcy pstrąga potokowego, około trzech milionów siei wędrownej, półtora miliona sielawy, miętusa w tej chwili około dwóch milionów.
No to jest bardzo dużo, ale skoro o miętusach mowa, to ja tam przed chwilą widziałem żywe, duże, piękne miętusy. To one są już po tarle i odpoczywają, czy jeszcze przed tarłem?
To znaczy one są w tej chwili odseparowane samice od samców. Codziennie je przeglądamy i patrzymy, jaka jest gotowość tych ryb do tarła. No myślę, że tak na początku marca już zaczniemy zarybienia tym, tym materiałem, którym w tej chwili dysponujemy.